Gdy musisz wstać, choć tulisz tak pod głową obłoczek snu i słów tyle znasz, uczonych cicho przez noc, a tu dzień wstaje już kolorowo. Witaj, gdy musisz wstać, bo słońce już zawiesza na szczytach wież poranny swój szal i rusza cień w długi marsz wokół drzew, krząta się ptaków rzesza. Witaj, zacznij od Bacha, nim słońce po dachach zeskoczy jak kot po nocy ćmę. I zacznij od Bacha, gdy w progu się waha ktoś, kto winien wejść, a może nie. Gdy musisz wstać, choć tulisz tak pod głową obłoczek snu i słów tyle znasz, uczonych cicho przez noc, a tu dzień wstaje już kolorowo. Witaj, gdy musisz wstać, bo słońce już zawiesza na szczytach wież poranny swój szal i rusza cień w długi marsz wokół drzew, krząta się ptaków rzesza. Witaj, zacznij od Bacha, nim słońce po dachach Zeskoczy jak kot po nocy ćmę. I zacznij od Bacha, gdy w progu się waha ktoś, kto winien wejść, a może nie.
I tak oto zaczęliśmy ten nowy rok. To jest pierwszy dzień stycznia 2026 roku. Agata Wolna, Joanna Kryńska. Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie.
Dzień dobry.
Mamy bardzo długą listę życzeń, które tak w zasadzie, mówię długą, mogłybyśmy zamknąć pewnie w kilku podstawowych słowach. Zdrowia, miłości i dobrych ludzi wokół, prawda?
Najważniejsze. Dystansu do siebie i bliskości z tymi najbliższymi.
I cudownie. I jeszcze o poranku, proszę Państwa, jak zwykle pierwszego dnia stycznia, bo zawsze to robimy, mamy taką tradycję, zaczynamy od Wodeckiego, no i pokazujemy Państwu również, jak zaczyna się ten nowy rok w Nowym Jorku. Proszę zobaczyć te fanfary i ten moment.
Nowy Jork przywitał Nowy Rok. Te wszystkie miejsca, które 2026 przywitały, będziemy Państwu pokazywać. Mam nadzieję, że w najlepszej atmosferze, w pierwszym dniu tego nowego roku. Towarzystwo zawsze robi super czas i dziś u nas najlepsze towarzystwo do godziny 11. Polecamy się i mamy z Agatą wolną konkurs.
To prawda.
Agata, dyskutowałyśmy rano o tym, czy ktoś ogląda ten program.
Ruch na ulicach widziałyśmy umiarkowany.
Mamy nadzieję, że tak. Umiarkowany. Zróbmy tak. Jest taka platforma. Kontakt TVN24. To może kto pierwszy napisze, <laughs> że ogląda, tej osobie przygotujemy specjalne życzenia. To tak dla żartu, ale oczywiście piszcie Państwo, czy jesteście z nami, czy nie, czego sobie życzycie. My tak